Dzień dobry Państwu. Dziękuję przede wszystkim za zaproszenie panu dyrektorowi <clears throat> na przedmiotową konferencję. W swoim referacie pragnąłbym zwrócić uwagę na kilka aspektów dotyczących walnego zgromadzenia, a przede wszystkim ewentualne postulaty zmian obecnych regulacji prawnych. No, jak wiemy wszyscy, walne zgromadzenie jest organem koronnym. Decyduje o wszelkich sprawach związanych z działalnością i funkcjonowaniem spółki. Może być także zwoływane w nadzwyczajnych okolicznościach ad hoc do podjęcia tylko jednej określonej decyzji w warunkach prawem przewidzianych. Niemniej zwrócić należy uwagę na sposób uregulowania walnego zgromadzenia w kodeksie, a przede wszystkim ustaloną dotychczas rolę Skarbu Państwa, czy też podmiotów państwowych. Powiedzmy sobie, że przez te podmioty dla potrzeb niniejszej konferencji rozumielibyśmy wszelkie podmioty Skarbu Państwa, osoby prawne, czy też podmioty wykonujące prawa udziałów, odkupu akcji, czy też udziałów w imieniu Skarbu Państwa. Szeroka definicja. I teraz, jakkolwiek kodeks przewiduje warunki formalne do zwołania walnego zgromadzenia, określa terminy, kiedy zawiadomienie powinno być doręczone, to należy się zastanowić nad skutkami takiego zawiadomienia i nad możliwością podjęcia czynności zwrotnych przez czy to pozostałych wspólników, czy też powiedzmy sobie osoby wchodzące w skład zarządu. O tym będę mówił później. Mianowicie sam fakt zawiadomienia jest czynnością formalną. Podobnie jak cały proces rejestrowy, całe postępowanie rejestrowe jest postępowaniem formalnym. Jestem gotów postawić tezę, że jest to postępowanie ściśle formalne i nie do końca można zaaprobować taki stan prawny. Nowelizacje, które się dzieją w ostatnich latach, próbują tą sytuację poprawić. Niemniej należy jeszcze mieć na uwadze dalszą pracę i dalsze czynności, które stoją przed naszym ustawodawcą. I teraz tak. W pierwszej kolejności brakuje uregulowania, bym powiedział globalnie, w całym kodeksie spółek handlowych statusu Skarbu Państwa. Przede wszystkim zapewnienia jego uczestnictwa koniecznego w tych spółkach, w których posiada on udziały lub jakiekolwiek prawa korporacyjne. Weźmy sobie inne przykłady. Przykłady całkowicie błahe, nieadekwatne do tematu tego referatu. Skarb Państwa, czy też, tak jak mówiłem, w szerokim rozumieniu, w tym przypadku będzie to gmina, ma status uczestnika koniecznego w postępowaniu, na przykład o eksmisję, na przykład w postępowaniu spadkowym po wyczerpaniu kręgu spadkobierców, a w sprawach gospodarczych, w sprawach korporacyjnych rola Skarbu Państwa została niedostatecznie dostrzeżona, niedostatecznie wyartykułowana, gdyż została po prostu zrównana z statusem i walorem innych wspólników, innych osób fizycznych. No, w przypadku, gdy Skarb Państwa posiada jakiekolwiek prawa korporacyjne, wiemy, że on jest najlepszym płatnikiem, najlepszym inwestorem, pewne uprzywilejowanie wydaje się wręcz oczywistością, czego nie możemy zauważyć w aktualnym stanie prawnym. Skarb Państwa zajmuje się sprawami, można powiedzieć, najwyższej wagi. Tam obraca największymi pieniędzmi, podpisuje największe umowy, nieraz opatrzone klauzulami, karami umownymi. Brak więc lub też niedostateczne wzmocnienie funkcji tego podmiotu podczas walnego zgromadzenia, no z pewnością jest dyskusyjne lub też nie może spotkać się z aprobatą. I tutaj jako przykłady, do czego zmierzam, to przykłady zmian w KRS-ie. Może być sytuacja bowiem, że wskutek wykonania klauzuli umownej, czy to podmiot, czy Skarb Państwa, to już powiedzmy, że ma drugorzędne znaczenie. Jeden ze wspólników zostanie pozbawiony swoich praw korporacyjnych. Mówiąc wprost, przestanie być wspólnikiem od danego dnia. Albo zostanie odwołany z zarządu. Kiedy się o tym dowie? No w aktualnym stanie prawnym dowie się z KRS-u albo gdy będzie chciał podjąć jakąś czynność w imieniu podmiotu, który mógł do tej pory reprezentować. Czy takie działanie jest zgodne i celowe? Pewnie nie. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy na przykład Skarb Państwa ma zastrzeżoną kompetencję do powoływania albo jednego, albo kilku członków zarządu. Co się dzieje? Wskutek zawiadomienia lub też niewłaściwego, niepewnego zawiadomienia o walnym zgromadzeniu, członek z ramienia Skarbu Państwa, co członek zarządu, może zostać odwołany bez wiedzy Skarbu Państwa. W tym czasie może zostać powołana inna osoba, mogą zostać przeprowadzone transakcje niekorzystne dla tegoż wspólnika. Fakt faktem oczywiście można ponownie wykonać kompetencje, ponownie wprowadzić swojego człowieka do organów spółki, ale co się stanie w momencie od wykreślenia, od podjęcia uchwały i wykreślenia z KRS-u do ponownego wpisania, no możemy sobie tylko wyobrazić, że mogą to być znaczne straty finansowe lub też podjęte niekorzystne decyzje biznesowe. Jako przykład pewnej dobrej regulacji <clears throat> można podać obowiązek doręczeń pozwu wynikający na przykład z artykułu 139 KPC. Jeżeli ktoś nie podejmie korespondencji, ma korespondencja sądowa zostać doręczona przez komornika. W związku z tym pozwany ma pewność o tym, że się toczy postępowanie, wie, jakie jest postępowanie, jest data pewna, od której należy liczyć terminy, jest zminimalizowane ryzyko przywrócenia terminu, czy też niewiedzy lub też nadzwyczajnych środków zaskarżenia, a przede wszystkim jest realna możliwość wykonywania swoich uprawnień procesowych przez taką stronę. Inny przykład, również z drugiej strony skali, całkowicie błahy. Wypowiedzenie umowy o pracę. Musi zostać pracownikowi doręczone, wysłane. Od tego zdarzenia liczymy wszelkie terminy. Mamy datę pewną, mamy określone uprawnienia kodeksowe. Natomiast w przypadku walnego zgromadzenia no, takich uprawnień, takich zastrzeżeń wydaje się, że nie ma lub też są niedostatecznie wyartykułowane. Co może bowiem zrobić osoba, która, powiedzmy, członek zarządu, który zostaje na walnym odwołany w sposób nieprawidłowy, w sposób bezprawny? Tak naprawdę nie może zrobić nic. Doręczenie zawiadomienia o walnym zgromadzeniu ma charakter formalny. Nie służą mu żadne instytucje prawne, które mogłyby wstrzymać taką niekorzystną zmianę. I tu mówimy nie o sytuacji klasycznej, gdzie kończy się kadencja, czy jest złożona rezygnacja, czy coś jest zrobione za wiedzą, za zgodą. Mówimy tu o sytuacjach skrajnych i to z drugiej strony właśnie, które są bliższe wręcz przejęciu spółki, czy to wrogiemu, czy też legalnemu, ale z jakimś nadużyciem. Ja pragnę dostrzec tylko potrzebę ochrony praw podmiotów, czy też osób wchodzących w skład zarządu.
<clears throat> Przenosząc powyższe rozważania na aktualne, może nie tyle aktualne, ale jakieś tam przekrojowe orzecznictwo, możemy powołać się na trzy orzeczenia. Jedno z 2006 roku, orzeczenie Sądu Najwyższego stwierdzające, że udziałowiec i były członek zarządu posiada legitymację do zaskarżenia takiej uchwały niekorzystnej dla niego, o ile posiada interes prawny i ta uchwała dotyczy jego praw korporacyjnych. To jest pierwsze orzeczenie z 2006 roku. Później tożsame z 2009 zostało wydane. Tylko że problemem jest to, co się zadziało pomiędzy w sferze prawnej. Mianowicie w 2007 roku została wydana uchwała siedmiu sędziów Sądu Najwyższego stwierdzająca kategoryczny brak legitymacji do wytoczenia powództwa o zaskarżenie uchwały przez osobę, która została odwołana lub wykluczona z walnego zgromadzenia. I teraz mamy sytuację, w której niby zasadą prawną jest brak tej legitymacji, ale sądy w incydentalnych orzeczeniach dostrzegają taką potrzebę. Widzą kwestię nieprawidłowości, widzą kwestię nadużyć podczas walnego zgromadzenia. I stąd należy wysunąć wniosek, że brakuje w obecnych uregulowaniach pewnej gwarancji, pewnego zapewnienia co do wykonywania swoich praw i obowiązków, a także daty pewnej, od której będzie można liczyć wykonywanie uprawnień. I mamy sytuację, w której w rzeczywistości to osoby trzecie mogą decydować o naszym bycie w spółce, co już na pierwszy rzut oka wydaje się nie do pogodzenia z zasadą pewności obrotu prawnego. Nadto, no wyobraźmy sobie sytuację, w której został odwołany członek zarządu, czy też wskutek różnych klauzul umownych dotychczasowy wspólnik został pozbawiony statusu wspólnika. Jakie mu służą aktualnie kompetencje? No, wystąpić na drogę sądową w procesie cywilnym, unieważniać umowy, czynności prawne.
i odzyskać spółkę. Odzyskanie spółki w przypadku uwzględnienia jego żądań nastąpi po zapewne kilku latach. W tym czasie osoby, które zarządzały spółką, mogą z tej spółki wyprowadzić majątek, zawrzeć umowy niekorzystne i człowiek, który dbał o spółkę, który zakładał spółkę, który w nawiązaniu do mojego poprzednika od startupu do potentata biznesowego rozwinął ten podmiot, dostaje z powrotem nie nadające się do użytku coś, które jedynie co można zrobić, to poddać w postępowanie upadłościowe, czy też do likwidacji. I tym samym cały, mimo że mamy satysfakcję z wygranych procesów, to jednak nie zostanie ona zmaterializowana w żaden sposób. Więc w tym przypadku również należy zwrócić uwagę, że nie tylko formalizm, ale kompetencje sądu rejestrowego co do materialnej kontroli uchwał, aktów prawnych, czy też dokumentów regulujących i podjętych na walnym zgromadzeniu, winny podlegać szerszej kontroli. Mogę teraz podać dwa kazusy. Te sprawy są aktualnie na biegu, więc możemy hipotetycznie rozpocząć dyskusję, co może zrobić dany podmiot. Pierwszy kazus. Pan Mariusz założył w 2015 roku spółkę ze swoimi przyjaciółmi. Z uwagi na fakt, że pozostawał wtedy w stosunku pracy z zupełnie innym profilu, prowadzenie spółki wymagało przekwalifikowania się, co też uczynił. Ale zanim się jeszcze przekwalifikował, nie wiedział, czy będzie w stanie i czy będzie chciał dalej prowadzić z tymi ludźmi wspólny biznes. Dlatego też w 2015 roku, w 2 miesiące po założeniu spółki, złożył ofertę sprzedaży udziałów we właściwej formie za cenę nominalną. Pan Mariusz był jedynym wspólnikiem i jedynym członkiem zarządu w tej spółce. Spółka rozwinęła się. W 2021 roku była bardzo dużą spółką budowlaną. Budowała autostrady, drogi ekspresowe, jak również bardzo duże inwestycje nie tylko w Polsce, ale i w Europie, związane na przykład z budową metra. Wycena spółki przekroczyła ponad 10 milionów w 2021 roku. Wtedy to ówcześni przyjaciele pokłócili się i Zostały przyjęte, złożone im oferty z 2015 roku i odkupili spółkę wartą ponad 10 milionów za 5 tysięcy złotych. Następnym krokiem było odwołanie pana Mariusza z zarządu i tym samym wykluczenie go ze spółki. Teraz pytanie, jakie środki ochrony służą panu Mariuszowi? Oczywiście różnica między teoretycznie a praktycznie. Niemniej w perspektywie sądu rejestrowego, w perspektywie zmian KRS-u, kwestii walnego zgromadzenia, tak naprawdę żadne nie służą uprawnienia, a przynajmniej żadne skuteczne uprawnienia. Więc strach pomyśleć, gdyby na miejscu tutaj pana Mariusza była jakaś osoba prawna albo podmiot związany ze Skarbem Państwa. Wtedy zostaje się z zobowiązaniami. A jeszcze zapomniałem dodać, że o sprawie wykluczenia ze spółki oraz odwołania zarządu pan Mariusz dowiedział się z prokuratury, ponieważ od razu zostało złożone zawiadomienie o przywłaszczenie rzeczy i o nadużycie gospodarcze. Więc sytuacja bardzo ciekawa. No i teraz, dlaczego o tym wspominam? Ponieważ zostały podjęte uchwały, zostały wykonane oferty. Po 6 latach została oferta przyjęta, co wydaje się no, nie do końca zgodne z polskim porządkiem prawnym, gdyż oferta powinna być przyjęta niezwłocznie, ewentualnie w zastrzeżonym terminie. To po 6 latach przyjęcie oferty i czy to zaniechanie, czy to brak wyraźnej kompetencji ze strony sądu rejestrowego sprawił, że zostały wpisane zmiany do KRS-u. I no, nie można się z taką czynnością, z takim prowadzeniem postępowania zgodzić. To wymaga zmiany i wymaga zabezpieczenia. Podam jeszcze drugi przykład. Również walnego zgromadzenia, na którym miałem okazję uczestniczyć i obsługiwać. Wspólnicy spółki jakkolwiek byli zgodni ze sobą co do prowadzenia spółki, co do celu, to nie mogli osiągnąć porozumienia przy zawarciu jednej umowy. I doszło do takiej awantury, skandalicznego zachowania, kiedy to zwołane walne zgromadzenie Odbyło się, ale połowa wspólników podjęła swoje uchwały, miała swój protokół, a druga połowa miała swój protokół. Oczywiście one były sprzeczne. I teraz w ramach ciekawostki jeszcze dodam, że spółka pierwotnie była zarejestrowana w 12. Wydziale KRS-u, Sądu Rejestrowego, a w międzyczasie po zmianach kompetencyjnych zostały akta przeniesione do 13. Wydziału. Część wspólników złożyła wniosek o wpis do 12. Wydziału, pozostała część do 13. Sprawa nierozstrzygnięta zawisła już trzeci rok, gdyż nie wiadomo, co do końca zrobić, bo uwzględnienie jednego wniosku wyklucza uwzględnienie drugiego, czy we wzajemnej relacji te decyzje sądu, orzeczenia miałyby charakter reformatoryjny. Tak naprawdę nikt do końca nie wie, co z tym zrobić. Jak uregulować status? Oddalić obydwa wnioski? Dlaczego, skoro jeden na pewno zasługuje na uwzględnienie? <clears throat> Dlatego też brak badania okoliczności towarzyszących podjęciu uchwały czy jakiejkolwiek czynności na walnym zgromadzeniu, brak tego materialnego aspektu, no, winien być poddany analizie. Tutaj pewną propozycją do rozważenia przy kolejnych nowelizacjach mogłoby być na przykład wprowadzenie instytucji, nie wiem, czy sprzeciwu, zastrzeżenia, nomenklatura nie jest ważna, która to instytucja miałaby podobny wpływ i znaczenie jak na przykład wzmianka w Księdze Wieczystej. Jest zawarta jakaś umowa, akt zgłoszony do sądu, od razu się pojawia wzmianka o na przykład umowie przedwstępnej. Tak samo i tu. Ktoś został odwołany z zarządu, tej osobie służy prawo zgłoszenia pewnego zastrzeżenia. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli uchwała będzie czy nieważna, czy zostanie unieważniona po jakimś czasie przez sąd, czynności również mogą zostać poddane w wątpliwość. I wtedy mamy tylko szereg roszczeń wzajemnych jednego członka zarządu do drugiego, spółki do organów zarządzających, a tego chcemy uniknąć. Chcemy mieć w polskim systemie prawnym zrealizowaną zasadę pewności obrotu prawnego, gwarancji dla poszczególnych osób działających na rynku biznesowym. Oczywiście można powiedzieć, że każdy może w treści umowy nabycia udziałów, czy też pełnionej funkcji może sobie zastrzec kompetencje, czy wykonywanie jakiegokolwiek głosu, o ile są akcje czy udziały uprzywilejowane, to odrębny temat, ale czy zawsze jesteśmy w stanie to zrobić? Poza tym, czy to my powinniśmy w tym przypadku, w tym konkretnym przypadku wychodzić w przyszłość, domniemywać złą wolę swoich wspólników, czy powinniśmy mieć oparcie w prawie, które to prawo właśnie powinno nam gwarantować możliwość obrony naszych praw i to skutecznej obrony. Dlatego, mając na uwadze powyższe, należałoby się pochylić nad kwestią instrumentów regulujących nie tylko zakres formalny, ale i materialny walnego zgromadzenia. Można tutaj powołać się na zmiany, które się w ostatnim czasie dokonywały. Oczywiście nie wszystkie. Wybraną zmianą jest zmiana artykułu 233 ze znaczkiem 1 Kodeksu Spółek Handlowych, która mówi, że przy rezygnacji ostatniego członka zarządu zobowiązany jest zwołać walne zgromadzenie celem wyboru nowego zarządu. Regulacja ma na celu pewną ciągłość i kontynuację reprezentacji, co jest oczywiście krokiem w dobrą stronę. Niemniej wydaje się również poza zapewnieniem pewnej ciągłości także zapewnienie gwarancji co do wykonywania kompetencji przez poszczególne osoby. Dlatego też w ramach ewentualnych postulatów do rozważenia byłyby zmiany czy uregulowanie kwestii w odrobinę inny sposób dotyczących na przykład zawiadomienia i doręczania uchwał powziętych na walnym zgromadzeniu, wprowadzenie instytucji uczestnictwa koniecznego, zwłaszcza dla Skarbu Państwa i uregulowanie statusu Skarbu Państwa jako, no trzeba to chyba powiedzieć wprost, pewnej uprzywilejowanej osoby, pewnego uprzywilejowanego podmiotu, ze względów, o których mówiłem wcześniej. Skrócenie okresu, w jakim można zgłosić uchwałę, gdyż wydaje się, że istotne zmiany spółki zgłoszone blisko pół roku po wzięciu uchwały to jest chyba zbyt duży czas i zbyt duża niepewność względem umów i czynności, jakie można w tymże czasie podjąć.
Rozważenie wprowadzenia tej instytucji, tego sprzeciwu, o którym wspominałem, ale także rozszerzenie osób legitymowanych do wniesienia powództwa o ustalenie nieważności uchwały. Od takich oczywistych podmiotów jak likwidatorzy, nadzorcy, po właśnie byłych wspólników, czy też byłe osoby piastujące jakieś funkcje w zarządzie czy w Radzie Nadzorczej. Dotychczas podjęte zmiany, nowelizacje, które w ciągu ostatnich lat się odbywały, należy uznać, wydaje się, za pozytywne. Właśnie wspomniany zarząd, regulacje dotyczące wykonywania prawa w grupie spółek, które niedługo wchodzi w życie. To są kroki pozytywne, gdyż niwelują luki prawne. Dotychczas nie była jasna ani struktura, ani kompetencje w grupie spółek, zwłaszcza spółki dominującej. To wszystko pozwala w mojej ocenie dużo bardziej przejrzyście i dużo skuteczniej wykonywać między innymi uprawnienia nadzorcze, a zwłaszcza gwarantuje wiedzę i możliwość podejmowania kompetencji na przykład przez Skarb Państwa, a przy tym wyklucza pewne zaburzenia równowagi, czy też możliwość podejmowania zaocznych kroków lub też pewnych nieprzewidzianych kroków, przed którymi w rzeczywistości obrona jest utrudniona. Tym samym, już zmierzając do końca, aby nowelizacja, czy też te działania ustawodawcy, które rozpoczęły się kilka lat temu, aby były kontynuowane, aby były permanentne, należy w pełni zaaprobować dotychczas stawiane czy prezentowane poglądy. Niemniej wydaje się, że powinno się iść krok dalej. Nie tylko bazować na ściśle formalnym ujęciu walnego zgromadzenia, tego koronnego organu, który ma prawo decydować o wszystkim, od kwestii osobowych, przez funkcjonowanie spółki i nadawanie kierunków rozwoju, ale także poza tym walnym zgromadzeniem rozumianym wewnętrznie jako czynność w spółce, rozważyć pewną nowelizację zakresu postępowania rejestrowego. Przyznać dalsze obowiązki, czy też może większą swobodę, może tak to ujmę, większą swobodę analizowania tych materialno-prawnych przesłanek do podjęcia danej uchwały. Gdyż samo złożenie formalne dokumentów, jak widzimy z przedstawionych przykładów, nie wydaje się zupełnym zrealizowaniem funkcji, zwłaszcza w perspektywie osoby dokonującej wpisu, czyli sędziego sądu rejestrowego. Powyższe regulacje, czy też właściwie regulacje, jeżeli my analizujemy to pod kątem nowelizacji, czy też ewentualnych pomysłów z mojej strony przedstawionych na tym referacie, ale także kwestie realizacji przede wszystkim gwarancji i pewności obrotu prawnego z pewnością przyczynią się do zachowania wielu majątków, czy to osobistych, czy też właściwych decyzji na poziomie Skarbu Państwa i podmiotów reprezentujących jego prawa. Zatem możemy skonkludować tak, że walne zgromadzenie winno być poddane większej kontroli, ale przede wszystkim ta kontrola i kompetencje winny odbywać się w większym gronie. Dziękuję Państwu.